Czy nadal myślisz o kimś, kogo już nie ma w twoim życiu i nie wiesz, dlaczego to tak bardzo boli? To, co zaraz odkryjesz, nie tylko zmieni twoje podejście do oderwania, ale może odmienić całe twoje życie. Carl Jung wyjaśnił to brutalnie jasno. Nie jesteś przywiązany do tej osoby, jesteś przywiązany do tego, co na nią zaprojektowałeś. A gdy to zrozumiesz, spojrzysz na miłość, ból i swoją wolność nowymi oczami. Zostań do końca, ponieważ w ciągu następnych kilku minut otrzymasz potężne, praktyczne i głęboko transformujące wskazówki, które pomogą ci odzyskać siłę, spokój i prawdziwą tożsamość. Jeśli przesłanie to do ciebie przemawia, zasubskrybuj już teraz, aby otrzymywać więcej poruszających duszę i podnoszących świadomość treści. Zaczynajmy! Czy zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego tak trudno jest pożegnać się z kimś, kogo już nie ma w twoim życiu? To uczucie pustki, przywiązania, bólu wydaje się niemożliwe do wyeliminowania, ale kryje się za tym głębokie i transformujące wytłumaczenie. Z punktu widzenia Carla Junga nasze najważniejsze związki kształtowane są nie tylko przez miłość i przyzwyczajenia, ale także przez to, co na nie projektujemy. Kiedy przywiązujemy się emocjonalnie do kogoś, często nie przywiązujemy się do samej osoby, ale do tego, co ona w nas reprezentuje. Projektujemy nasze wady, nasze najgłębsze pragnienia, a nawet nasze nieleczone rany. Taka osoba staje się odzwierciedleniem tego, co musimy uzdrowić, dlatego też, gdy odchodzi, czujemy, że coś w nas pęka. Pierwszym krokiem do emocjonalnego oderwania się jest zrozumienie tego. Nie odchodzisz od tej osoby, ale odchodzisz od części siebie, którą w nią zainwestowałeś. A to wymaga odwagi. Jung mówił o indywiduacji, procesie, dzięki któremu człowiek staje się tym, kim naprawdę jest, rozpoznając swój cień, akceptując swoje światło i zaprzestając poszukiwania na zewnątrz tego, co można znaleźć tylko w sobie. Oderwanie się od rzeczywistości oznacza rozpoczęcie patrzenia do wewnątrz. Żądaj sobie pytanie, czego szukałem w tym związku? Jakich części mnie nie chciałem widzieć i projektować na innych? Co mnie naprawdę boli? Bo często to nie strata boli, ale brak tożsamości bez tej osoby. Drugim krokiem jest odzyskanie swojej tożsamości. Nie oznacza to jednak, że mamy zapomnieć lub zaprzeczać temu, czego doświadczyliśmy. Oznacza to zintegrowanie doświadczenia, wyciągnięcie z niego wniosków i uznanie, że jesteś całością, niezależnie od obecności tej osoby. W praktyce dystansowanie się oznacza zaakceptowanie, że ból będzie obecny, ale nie musi dominować w twoim życiu.
Oznacza to zaprzestanie idealizowania tego, co było, i zaczęcie dostrzegania tego, co jest. Polega ona na świadomym i współczującym przecinaniu niewidzialnych nici, które łączą cię z przeszłością, jedna po drugiej. Potężną techniką jest wizualizacja oderwania. Wyobraź sobie tę osobę stojącą przed tobą. Przyjrzyj się wszystkiemu, co czujesz. A potem wyobraź sobie nić, która je łączy. Zatrzymaj się na chwilę i gdy będziesz gotowy, przetnij tę nić. Bądź wdzięczny za to, czego doświadczyłeś, zapomnij o przeszłości i wróć do siebie. Ważne jest również, aby otaczać się przestrzeniami, które będą przypominać ci, kim jesteś bez tej osoby. Nowe nawyki, nowe przyjaźnie, nowe cele. Nie chodzi o wypełnianie pustki większą ilością bodźców, ale o budowanie na autentyczności. Jung powiedział, że kto patrzy na zewnątrz, śni, kto patrzy do wewnątrz, budzi się. I dokładnie to robisz, kiedy odpuszczasz. Przestajesz marzyć o tym, co było, i budzisz się, by poznać tego, kim naprawdę jesteś. Ostatecznie, emocjonalne oderwanie się nie jest aktem zapomnienia, lecz miłości. Miłość własna. Ponieważ odpuszczając, dajesz sobie szansę na powrót do siebie, odzyskanie swojej mocy i budowanie relacji z wolności, a nie z potrzeby. I pamiętaj, to co sprawia ci ból dziś, jutro będzie twoim mistrzostwem. Nie bój się puścić. To, co jest naprawdę twoje, nigdy nie znika. Często uważamy, że porzucenie kogoś oznacza zdradę własnych doświadczeń. Czujemy, że gdybyśmy przestali cierpieć, gdybyśmy przestali myśleć o tej osobie, to być może wszystko, czego doświadczyliśmy, nie było już tak prawdziwe, tak ważne. Ale ból nie jest miarą miłości. Prawdziwa miłość nie krępuje cię, ona cię przemienia. Przywiązanie rodzi się ze strachu. Strach przed samotnością, przed tym, że już nigdy nie poczuję się tak samo, że nigdy nie znajdę takiej samej więzi. Ale ten strach nie jest prawdziwy, jest to twór umysłu, który pomylił miłość z zależnością emocjonalną. A ta zależność, jeśli nie zostanie przekształcona, prowadzi nas do ciągłego powtarzania tych samych wzorców. Porzucenie czegoś oznacza nie zamykanie oczu na przeszłość, lecz otwieranie oczu na teraźniejszość. Chodzi o to, żeby móc spojrzeć wstecz z wdzięcznością, a nie z bólem. Chodzi o zrozumienie, że to, czego nauczyła cię ta osoba, już masz w sobie. Tego nie trzeba zapamiętywać, aby pamiętać, ani cierpieć, aby cenić. Kiedy jesteśmy przywiązani, stajemy się niewolnikami wspomnienia, iluzji, obrazu zamrożonego w czasie. Trzymamy się wersji siebie, która już nie istnieje. I w tym przywiązaniu przestajemy się rozwijać. Droga oderwania się jest głębokim aktem świadomości.
Wymaga obserwacji naszych myśli, bez utożsamiania się z nimi. Wymaga to zaprzestania usprawiedliwiania, dlaczego wciąż jesteśmy uzależnieni i rozpoczęcia brania odpowiedzialności za to, jak chcemy żyć. Żądaj sobie pytanie, co tracę, jeśli nie odpuszczę? Jakich możliwości sobie odmawiam? Która wersja mnie się nie rodzi, bo ciągle oglądam się za siebie? Odpuszczanie oznacza również wybaczenie sobie. Za to, że zostałeś zbyt długo, za to, że zgubiłeś się w innym, za to, że uczyniłeś siebie małym, aby się dopasować. Nie chodzi o osądzanie siebie, ale o zrozumienie, że zrobiłeś wszystko, co mogłeś, biorąc pod uwagę poziom świadomości, jaki posiadałeś. To nie jest łatwe, ponieważ przywiązanie również generuje przyjemność. Wspomnienia, choć bolesne, bywają czasem przyjemniejsze niż pustka związana z czymś nowym. Ale ta pustka jest żyzną przestrzenią, na której może rozwijać się autentyczność. Twój krop. Możesz płakać. Możesz przegapić. Ale nie zatrzymuj się tam i nie mieszkaj tam. Użyj każdej emocji jako wskazówki, która pomoże ci wrócić do siebie. Ponieważ każda łza, którą ocierasz, każda myśl, którą przekształcasz, przybliża cię do twojej prawdziwej istoty. Otaczaj się tym, co cię rozwija. Od ludzi, którzy nie rzucają ci wyzwania, abyś przetrwał, lecz abyś się rozwijał. O czynnościach, które nie tylko cię rozpraszają, ale i łączą. Ciszy, która cię nie przeraża, lecz obejmuje. W procesie puszczania nadchodzi taki moment, w którym ból przestaje płynąć. Gdzie po prostu rozumiesz. Rozumiesz, że ta osoba zakończyła już swój cykl w twoim życiu, że nie potrzebujesz ostatniej rozmowy, ostatniej szansy, idealnego zamknięcia. Ponieważ już zamknąłeś ten rozdział, kiedy zdecydowałeś się powrócić do siebie. I to jest najpiękniejsze w oderwaniu się od rzeczywistości. Nie potrzebujesz, żeby druga osoba się zmieniła, przeprosiła albo wróciła. Musisz po prostu zmienić siebie. Nie żeby zapomnieć, ale żeby iść naprzód. Porzucenie nie oznacza końca. To odrodzenie. Często uważamy, że porzucenie kogoś oznacza zdradę własnych doświadczeń. Czujemy, że gdybyśmy przestali cierpieć, gdybyśmy przestali myśleć o tej osobie, to być może wszystko, czego doświadczyliśmy, nie było już tak prawdziwe, tak ważne. Ale ból nie jest miarą miłości. Prawdziwa miłość nie krępuje cię, Ona cię przemienia. Przywiązanie rodzi się ze strachu. Strach przed samotnością, przed tym, że już nigdy nie poczuję się tak samo, że nigdy nie znajdę takiej samej więzi. Ale ten strach nie jest prawdziwy, jest to twór umysłu, który pomylił miłość z zależnością emocjonalną. A ta zależność, jeśli nie zostanie przekształcona, prowadzi nas do ciągłego powtarzania tych samych wzorców. Porzucenie czegoś oznacza nie zamykanie oczu na przeszłość, lecz otwieranie oczu na teraźniejszość. Chodzi o to, żeby móc spojrzeć wstecz z wdzięcznością, a nie z bólem. Chodzi o zrozumienie, że to, czego nauczyła cię ta osoba, już masz w sobie. Tego nie trzeba zapamiętywać, aby pamiętać, ani cierpieć, aby cenić. Kiedy jesteśmy przywiązani, stajemy się niewolnikami wspomnienia, iluzji, obrazu zamrożonego w czasie. Trzymamy się wersji siebie, która już nie istnieje. I w tym przywiązaniu przestajemy się rozwijać. Droga oderwania się jest głębokim aktem świadomości. Wymaga obserwacji naszych myśli, bez utożsamiania się z nimi. Wymaga to zaprzestania usprawiedliwiania, dlaczego wciąż jesteśmy uzależnieni i rozpoczęcia brania odpowiedzialności za to, jak chcemy żyć. Żądaj sobie pytanie, co tracę, jeśli nie odpuszczę? Jakich możliwości sobie odmawiam? Która wersja mnie się nie rodzi, bo ciągle oglądam się za siebie? Odpuszczanie oznacza również wybaczenie sobie. Za to, że zostałeś zbyt długo, za to, że zgubiłeś się w innym, za to, że uczyniłeś siebie małym, aby się dopasować. Nie chodzi o osądzanie siebie, ale o zrozumienie, że zrobiłeś wszystko, co mogłeś, biorąc pod uwagę poziom świadomości, jaki posiadałeś. To nie jest łatwe, ponieważ przywiązanie również generuje przyjemność. Wspomnienia, choć bolesne, bywają czasem przyjemniejsze niż pustka związana z czymś nowym. Ale ta pustka jest żyzną przestrzenią, na której może rozwijać się autentyczność. Twój krok. Możesz płakać. Możesz przegapić. Ale nie zatrzymuj się tam i nie mieszkaj tam. Użyj każdej emocji jako wskazówki, która pomoże ci wrócić do siebie. Ponieważ każda łza, którą ocierasz, każda myśl, którą przekształcasz, przybliża cię do twojej prawdziwej istoty. Otaczaj się tym, co cię rozwija. Od ludzi, którzy nie rzucają ci wyzwania, abyś przetrwał, lecz abyś się rozwijał. O czynnościach, które nie tylko cię rozpraszają, ale i łączą.
Ciszy, która cię nie przeraża, lecz obejmuje. Kropka. W procesie puszczania nadchodzi taki moment, w którym ból przestaje płynąć. Gdzie po prostu rozumiesz. Rozumiesz, że ta osoba zakończyła już swój cykl w twoim życiu, że nie potrzebujesz ostatniej rozmowy, ostatniej szansy, idealnego zamknięcia. Ponieważ już zamknąłeś ten rozdział, kiedy zdecydowałeś się powrócić do siebie. Kropka. I to jest najpiękniejsze w oderwaniu się od rzeczywistości. Nie potrzebujesz, żeby druga osoba się zmieniła, przeprosiła albo wróciła. Musisz po prostu zmienić siebie. Nie żeby zapomnieć, ale żeby iść naprzód. Kropka. Porzucenie nie oznacza końca. To odrodzenie. Po przejściu przez ból, introspekcję, akceptację i transformację, nadchodzi czas, w którym naprawdę możesz zbudować coś nowego. To ten moment, w którym nie masz już wrażenia, że uciekasz od przeszłości, lecz że w końcu zmierzasz w kierunku siebie. Kropka. Oderwanie się od rzeczywistości nie jest tylko sposobem na wyleczenie rany. Jest to także sposób na odkrycie, kim jesteś, bez ciężaru tego, co cię zraniło. A dzięki temu odkryciu zaczynasz zauważać rzeczy, które wcześniej pozostawały niezauważone. Twoje milczenie staje się wyraźniejsze. Twoja najlżejsza energia. Twój wewnętrzny głos, głośniejszy. Kropka. Nie szukasz już potwierdzenia w oczach innych. Nie potrzebujesz już nikogo, kto będzie mówił ci, ile jesteś wart. Bo teraz już wiesz. Przeżyłeś swój własny pożar i odbudowałeś się z popiołów. A to samo w sobie jest zwycięstwem. Kropka. Zdajesz sobie sprawę, że samotność nie jest karą. To jest schronienie. To zależy od tego, gdzie jesteś. Gdzie nie musisz udawać. Gdzie możesz oddychać bez strachu przed osądem. A w tej zdrowej samotności rodzą się nowe pewności. Już nie gonisz za miłością. Stajesz się miłością. Kropka. Świat się nie zmienia, gdy ktoś odchodzi. Wszystko się zmienia, kiedy decydujesz się zostać ze sobą. A to oznacza nauczenie się dawania sobie tego, czego wcześniej oczekiwaliśmy od innych. Cierpliwość, przyjęcie, czułość, pochwała, limit. Wszystko, na co zasługujesz, zaczyna pochodzić od ciebie. Kropka. A potem miłość przestaje być poszukiwaniem, a staje się ekspansją. Nie chodzi o to, żeby wypełniać, chodzi o to, żeby się dzielić. Nie prosisz z braku, dajesz z obfitości. Nie musisz już tego uzupełniać. Chcesz po prostu, żeby ci towarzyszyli. Relacje, które powstają po prawdziwym oderwaniu, są inne. Nie ma tu żadnych gier, żadnych manipulacji, żadnej potrzeby ciągłego udowadniania, że zasługujesz na to, żeby tam być. Jest obecność. Jest pokój. Jest wolność.
Ponieważ nie ogranicza cię już strach przed porażką, a kieruje tobą szczere pragnienie dzielenia się. Uczysz się mówić nie bez poczucia winy. Stawiać granice bez strachu. Odpuścić nawet to, czego pragniesz, jeśli oznacza to zachowanie spokoju. Ponieważ zrozumiałeś, że cena podtrzymywania tego, co nie płynie, jest zbyt wysoka. I nie chcesz już dłużej za to płacić. Odkrywasz również, że możesz kochać na nowo. Że nie jesteś złamany. Że serce, bez względu na to, jak bardzo zostało zranione, nadal bije. I bije inaczej. Wolniej, mądrzej, bardziej selektywnie. Już nie skacze w otchłań pod wpływem impulsu. Teraz wybierz. Świadomie. I nie chodzi o to, żeby stać się zimnym czy dystansującym się. Chodzi o to, żeby być realistą. Kochać i nie stracić ciebie. Dostarczyć bez rozpuszczania. Patrzeć na drugiego człowieka twardo stąpającego po ziemi i mającego spokojne serce. Ponieważ prawdziwe oderwanie się nie jest obojętnością. To miłość bez posiadania. To obecność bez popytu. To zrozumienie bez potrzeby kontrolowania. To miłość płynąca z wolności, świadomość, że jeśli coś musi zostać, to zostanie, nawet jeśli nie będziesz się tego trzymał. Życie w takim miejscu wymaga praktyki. Wymaga słuchania samego siebie. Wymaga to świadomości, kiedy powtarzamy stare schematy, a kiedy podejmujemy świadome wybory. I tak, czasami możesz się pogubić. Czasami trzeba będzie wrócić. Ale teraz masz narzędzia, które pomogą ci powrócić. Emocjonalne oderwanie się nie jest celem samym w sobie, jest stanem, który wybierasz każdego dnia. W tym, jak do siebie mówisz. W tym, jak traktujesz siebie. W tym, jak zdecydujesz się zareagować, gdy coś cię boli. W sposobie, w jaki zdecydujesz się iść naprzód, nawet gdy przeszłość próbuje zapukać do twoich drzwi. I krok po kroku budujesz nowe ja. Bardziej kompletne. Bardziej uczciwie. Więcej wolności. I od tego momentu każdy związek, który stworzysz, każda ścieżka, którą podążysz, będzie zgodna z twoją prawdą, a nie twoimi ranami. Ta podróż w stronę oderwania się od rzeczywistości jest również podróżą w stronę najgłębszej miłości do siebie, jaką możesz sobie wyobrazić. A gdy już tam dotrzesz, nie będzie odwrotu. Ponieważ zasmakowałeś, co znaczy żyć w pokoju z samym sobą. I nic mniej niż to nie wystarczy.
Nadchodzi taki moment na tej drodze, kiedy przestajesz liczyć dni, nawroty, wspomnienia. Kiedy nie musisz już ciągle oglądać się za siebie, żeby sprawdzić, jak daleko zaszedłeś. Po prostu jesteś obecny, świadomy i w pokoju. Kropka. Czasami najtrudniejszą rzeczą nie jest pożegnanie się z kimś, ale z wersją siebie, która istniała, gdy z nim byłeś. Ta część ciebie, która kochała naiwnie, która wierzyła bezwarunkowo, która oddawała się bez ograniczeń. Ale też i ta część, która nie była do końca znana. Kto pomylił miłość z poświęceniem? Obecność z zależnością. Intensywność w połączeniu. Kropka. Dystans emocjonalny oznacza również wdzięczność za te przeszłe wersje wydarzeń. Bo choć bolały, były konieczne. Bez nich nie obudziłbyś się, nie dorósłbyś. Nigdy nie zrozumiałbyś tego, co rozumiesz teraz, że zdrowa miłość nie rani, nie ogranicza, nie krępuje. Kropka. A najpiękniejsze jest to, że gdy to zrozumiesz, zaczniesz budować z innego miejsca. Z innym spojrzeniem. Nie szukasz już związków, które odciągają cię od pustki, ale związków, które towarzyszą twojemu spełnieniu. Już nie boisz się samotności, bo stała się ona twoim domem. Kropka. W tym momencie odkrywasz nową wrażliwość. Głębszy sposób bycia ze sobą i ze światem. Już nie musisz, żeby wszystko było intensywne, żeby poczuć, że to prawda. Uczysz się cenić to, co proste, powolne i autentyczne. Kropka. Spokój staje się skarbem. Cisza, przyjacielu. A miłość to wolny wybór, a nie konieczność. Kropka. Bo teraz wiesz, że odpuszczenie nie oznacza przegranej. Chodzi o zyskanie przestrzeni. Chodzi o stworzenie przestrzeni na to, na co naprawdę zasługujesz. Chodzi o to, aby mieć tak wielki szacunek do samego siebie, że nie akceptujesz niczego mniejszego niż to, co jesteś w stanie zbudować. Kropka. Przywiązanie sprawiło, że poczułeś się mały, ograniczony, niepewny. Oderwanie się od świata zewnętrznego poszerza cię, uwalnia, pozwala ci powrócić do siebie. I mimo że na początku to boli, później staje się to najcenniejszą rzeczą, jaką masz. Kropka. Ponieważ istnieje rodzaj wolności, którą można odnaleźć dopiero po puszczeniu czegoś. Udało ci się dotrzeć tak daleko, a to wiele o tobie mówi. Oznacza to, że jesteś gotowy przestać trzymać się bólu i zacząć wybierać siebie. Oderwanie się od rzeczywistości nie jest końcem historii, jest początkiem twojej wolności.
Pamiętaj, nie odchodzisz od kogoś innego, wracasz do siebie. Przestajesz żyć raną i zaczynasz żyć świadomością. I ta droga, choć trudna, jest najodważniejszą, jaką możesz obrać. Jeśli ten film zmusił cię do myślenia, dał ci odczuć lub po prostu skłonił do głębszego oddechu, zasubskrybuj kanał. Tutaj rozmawiamy o uzdrawianiu, przebudzeniu i powrocie do siebie. I co tydzień będę na ciebie czekać z kolejnymi wiadomościami takimi jak ta. Zadzwoń dzwonkiem, bo najlepsze, co możesz dla siebie zrobić, to ciągle się rozwijać. Podzielcie się swoimi doświadczeniami w komentarzach. Która część filmu zrobiła na tobie największe wrażenie? Dziękuję, że tam byliście. Dziękuję za uczucia. I przede wszystkim, dziękuję, że się nie poddaliście. Do zobaczenia podczas następnej podróży w głąb siebie.